Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego podcastu Współrzędne Świata, w którym wraz z zaproszonymi gośćmi staram się powiedzieć o tym, jak świat wygląda i jak może zmienić się w przyszłości. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Pawieł Łatuszka, były ambasador Białorusi, szef Narodowego Zarządu Antykryzysowego i jeden z liderów białoruskiej opozycji. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzisiaj tematem naszej rozmowy będą ostatnie wydarzenia Białorusi i to, co może wydarzyć się w najbliższej przyszłości. Przechodząc od razu do rzeczy, jakie ma Pan informacje na temat zdrowia Aleksandra Łukaszenki?
No jeszcze nie umarł, ale na pewno umrze. Ale jeżeli będziemy stawiać na ten scenariusz, to raczej będzie długo szliśmy do zwycięstwa. Także nasz scenariusz oczywiście polega na aktywnej działalności. Aktywnej działalności przede wszystkim wewnątrz, na ile to jest możliwe stworzenie, to jest pierwszy element siły. Drugi element siły to jest tworzenie siły z zewnątrz, to jest nasi bohaterowie, którzy walczą po stronie Ukrainy na Ukrainie. Trzeci element siły to presja międzynarodowa. Jeżeli mówimy o zdrowiu Łukaszenki, oczywiście czuje się nie najlepiej ostatnio. Ostatnio miał komplikacje związane z chodzeniem, chociażby widzieliśmy to w Moskwie. Ma problem z kolanem, potrzebuje zabiegu chirurgicznego, ma problem z kręgosłupem, też potrzebuje zabiegu chirurgicznego, ma wirusa i wczoraj nawet kiedy występował przed szefami wywiadu Wspólnoty Niepodległych Państw, słychać było, że nadal jest chory. Zniknął nam na 6 dni, później na 4 dni się pojawił. No lepiej się by nie pojawiał, bo wyglądał jak eksponat dla muzeum Madame Tussaud. Na pewno boję się zabiegów chirurgicznych, dlatego że od roku 2020 po tym, jak siłą utrzymał władzę, boję się wszystkich. Zwolnił ostatnio dużo lekarzy. 5000 wakatów mamy. Dzisiaj czytałem kolejne zwolnienia i mamy ogromny problem w ochronie zdrowia. Ponad 1000 wyjechało do Polski na przykład. A czy ktoś może mu teraz zgwarantować, że pomyślnie będzie przebieg tego operacji chirurgicznej w Białorusi? No nikt. Nawet ostatnio musiał zwolnić z odbycia kary chirurga, który zajmuje się jego kolanem. Ciekawe, bo nie było komu jemu pomóc. Czy pojedzie do Moskwy zrobić zabieg chirurgiczny? No wątpię, bo będzie narkoza, jeżeli mówimy o kręgosłupu. I wtedy czy się obudzi, to pytanie. Także ma komplikacje, ma nadwagę, widzimy, że ma cukrzycę, stosuje leki codzienne. Lekarze dali jemu jakby radę, mocną radę, że ma schudnąć szybko przed wyborami, nie ma wyborów na Białorusi za 2 lata. Także ma komplikacje, ale to na dzień dzisiejszy nie możemy powiedzieć, że to doprowadzi do jakiegoś scenariusza, że umiera jutro.
Czy dostrzega?
Chociaż powiem tak, co ciekawe, przepraszam, że tak długo mówię, Białorusini tak marzą o tym, to jest nie po chrześcijańsku, ale konstytucyjna większość Białorusinów marzy o tym dniu i wtedy, kiedy zniknął, wszyscy znów powrócili do tego tematu, jak to było w 2020-2021 roku. Jeżeli Łukaszenka odchodzi, to wtedy kupujemy szampana, idziemy na ulicę i świętujemy, że szampana zabraknie na Białorusi. To jest prawda. Tak Taki jest stosunek narodu białoruskiego do dyktatora.
W takim razie skąd w ostatnim czasie biorą się te informacje? Czy to jest tak, że one wynikają faktycznie z najbliższego otoczenia Łukaszenki, czy to są różnego rodzaju plotki, których no, nie da się w żaden sposób zweryfikować?
No, pierwsza diagnozę, którą podaliśmy, że ma wirus z komplikacjami na sercu, to była nasza informacja, to jest nasze źródło. Ja oczywiście nie będę nigdy ujawniał, w jaki sposób otrzymujemy tę informację, ale to była prawda i to faktycznie było potwierdzone, bo on nie istniał w obszarze medyjnym, społecznym 6 dni. On był nieobecny. Do tej pory ma te komplikacje. Widzimy, że ciężko jemu mówić, ale co to odbyło się, czy nie w Moskwie, no raczej wątpię. To już inne źródła podawali te informacje. Ma problemy. To jest nawet nie trzeba długo analizować, bo widzimy na swoje własne oczy.
Eksperci podkreślają to, że do tej pory nie widzimy jakichś bardzo gwałtownych ruchów ze strony Kremla, czy jakkolwiek by je nie nazwać, elity władzy w Mińsku. Czy faktycznie tak jest? Czy dochodzą do pana jakieś informacje, że już na Kremlu jest przygotowany jakiś pomysł na moment, w którym Łukaszenka nie mógłby sprawować władzy?
Trzeba przyjąć, że na dzień dzisiejszy jedyny kraj, który ma strategię, co zrobić z Łukaszenką, z Białorusią, z moją ojczyzną, jest Federacja Rosyjska. Nikt inny, ani na Zachodzie w Unii Europejskiej, ani Stany Zjednoczone nie mają tej strategii. I to jest ogromny problem. Oczywiście my jako rząd przejściowy, jako siły demokratyczne mamy swój plan, mamy swój scenariusz, opracowany również na dzień śmierci Łukaszenki. Ale czy będziemy w stanie samodzielnie zmienić tą sytuację bez wsparcia z zagranicy, jak na przykład to było za czasów Solidarności? Trzeba proaktywna strategia, bo Łukaszenka jest uczestnikiem wojny, jest częścią tej wojny, jest wspólnikiem, jedynym aliantem. Nie Iran, nie Chiny, a właśnie Białoruś Łukaszenki. Łukaszenkowska Białoruś jest pomocnikiem i bardzo ogromnym pomocnikiem w tej wojnie. Zaplanowali to razem, doprowadzili do tej wojny razem. Czy Kreml chce jakichś zmian na Białorusi? Dotychczas stanąłem na stanowisku, że na pewno nie. Nie zależało na tym Putinowi, dlatego że Łukaszenka wykonuje wszystko, co chce Kreml. Pierwsze, przygotował wojnę razem, wspólnie podjęli decyzję w ramach tak zwanego związkowego państwa Białorusi i Rosji, zbiru, mówiąc po polsku w skrócie. Nieciekawe słowo, ale to jest bardzo trafione jakby słowo. Zorganizowali agresję ze strony Białorusi. To był bardzo mocny, takie mocne uderzenie w Ukrainę. Ukraina nie oczekiwała, że tak odbędzie się z terytorium Białorusi. Porwanie dzieci to w ramach tego związku Białorusi i Rosji. Wojna migrantami to również w ramach związku Białorusi i Rosji. To wszystko, broń jądrowa taktyczna, to też decyzja podjęta w ramach związkowego państwa Białorusi i Rosji. Łukaszenka wykonuje wszystko.
I właśnie przechodzimy do broni taktycznej jądrowej. Czy jest teraz sens, kiedy Łukaszenka chciał, bo on chciał, no to jest jego błąd, bo on myśli, że broń taktyczna jądrowa gwarantuje mu bezpieczeństwo, dożywotniej władzy na Białorusi. Ale moim zdaniem, i tu właśnie zaczynam inną analizę, może to doprowadzić do zbyteczności Łukaszenki.
No, że może po prostu zostać zbędny w tej układance.
Tak, dlatego że no po co wtedy on już jest Putinowi? Bo Putin już ma wyznaczone osoby, które przyjmą władzę po Łukaszence.
Możemy coś powiedzieć krótko, nawet bardzo ogólnie o tym, co przygotowuje opozycja. Czy to jest tak, że będziecie państwo naciskać w takim scenariuszu na społeczność międzynarodową, czy liczycie państwo na to, że w takim momencie jakby większość Zachodu uzna, że Swietłana Cichanouska jest tą realną, jedyną przywódczynią, tak? Bo dzisiaj jednak, pomimo to, że większość Zachodu mówi, że te wybory w 2020 roku były totalnie sfałszowane, no to jednak mimo wszystko są utrzymywane relacje dyplomatyczne z Białorusią i tak dalej.
No, oczywiście to samo, to jak nam zapytać z panem na przykład Ukrainą, w której części linii frontu będzie uderzenie. Oczywiście nie możemy wszystkich planów określić. Jest to plan przygotowany jeszcze przed rozpoczęciem drugiej fazy wojny Rosji i reżimu Łukaszenki przeciwko Ukrainie, później skorygowany za czasów wojny. Pierwsze przykłady, który pokazał ten plan, to partyzantka białoruska, która walczyła w marcu, w kwietniu i dotychczas walczy na terytorium Białorusi, kiedy próbowali właśnie wstrzymać pociągi w obwodzie brzeskim i homelskim, tuż przy granicy z Rosją, pociągi z żołnierzami rosyjskimi, z bronią rosyjską. I to bohaterowie. Niestety wielu z nich zostało zatrzymanych, nawet postrzelonych i siedzą w więzieniach 20-24 lata. Później na przykład atak na uszkodzenie samolotu A-50, najdroższego samolotu w świecie i też skuteczny. Później wywieszenie flagów ukraińskich wszędzie na terytorium Białorusi. Dlaczego Łukaszenka do tej pory kontynuuje zatrzymanie? On powiedział tak, że po właśnie incydentu z samolotem A-50 ja dałem polecenie robić czystki miast i KGB stwarza listy osób, przyjeżdża później ZOM, powiedzmy tak, my nazywamy jego Gestapo i oni sami tak mówią o sobie, że my jesteśmy Gestapo, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Białorusi i zatrzymują dziesiątki ludzi. To znaczy, że Białorusini nadal walczą. Także to jest plan aktywnych działań.
Czyli w skrócie scenariusz, w którym część białoruskiego społeczeństwa będzie w stanie wystąpić z jakimś powstaniem, tak, przeciwko władzy, która ma umocowanie w Kremlu, nie jest żadną fantasmagorią.
Tak. No, oczywiście to jest trudne dzisiaj zagwarantować, jak będzie rozwijali się wydarzenia. Oczywiście najlepszym scenariuszem było, kiedy Ukraina już podchodzi do granicy lub wyzwala swoje terytorium, deokupuje swoje terytorium, podchodzi na przykład do Krymu, to mogą być różne te opcje i wtedy na przykład umiera Łukaszenka, ale to jest idealistyczny scenariusz, raczej to się nie wydarzy. No ale wtedy jest Kreml, Kreml ma mniej siły do oddziaływania na terytorium Białorusi, do wprowadzenia dodatkowego kontyngentu wojskowego, bo Kreml będzie robił wszystko, żeby trzymać pod swoją władzą Białoruś. I teraz niestety my obserwujemy, jak znika Białoruś z mapy świata. Zostaje już Białoruską Republiką Radziecką, jak było założycielem na przykład ONZ-u i ma flagę w ONZ-cie, głosuje tak samo jak Rosja, robi wszystko, co odpowiada interesom Rosji. Język białoruski w podstawówce jest jeden raz w tygodniu, a rosyjski każdego dnia. Historię się przypisuje. Już nie Kościuszka, nie Kalinowski nie istnieją w naszej historii. Mickiewicz tak samo. To wszystko już nie jest związane z Białorusią. To jest wszystko z Polską, to jest wszystko z Zachodem, ze Stanami. To jest złe. A wszystko, co dobrego było. Ja pamiętam, kiedy studiowałem na Wydziale Historii, to właśnie u nas taki był akademik abecedarski. I on wtedy pisał, że wszystko, co najlepsze, to związane jest oczywiście z Rosją.
Ja tylko dodam, że opierając się na konstytucji obecnej Białorusi są dwie sytuacje, w której prezydent, no powiedzmy, że akcie prawnym, który reguluje obecny system łukaszenkowski, są dwie sytuacje, w której może dojść do nagłej zmiany władzy.
My nie mamy konstytucji.
Jest to naturalna śmierć lub zamach. W obu tych przypadkach formalnie władzę ma objąć Natala Kaczanawa.
Niezupełnie. W pierwszym przypadku tak.
Ja tylko dodam, że jest to przewodnicząca Rady Republiki Wyższej Izby Marionetkowego Parlamentu.
Tak jest. I ona jest drugą osobą w kraju. Właśnie Łukaszenka zmienił swoją konstytucję, sam napisał, sam zagłosował. I ona jest drugą, wcześniej był premier rządu. Jest bardzo oddana Łukaszence, ale jest Rosjanką po pochodzeniu. I w sytuacji jego śmierci naturalnej ona przyjmuje władzę i ogłasza nowe wybory. Jeżeli sytuacja, że Łukaszenka umiera w sposób nienaturalny, to wtedy rządzi Rada Bezpieczeństwa. I tam na czele stoi właśnie też Natalia Kaczanowa. Ale co to jest Rada Bezpieczeństwa Białorusi? W Radzie Bezpieczeństwa Białorusi jest minister obrony, szef sztabu generalnego, szef Straży Granicznej, szef KGB, szef MSW i kontynuując 11 generałów. W Radzie Bezpieczeństwa główną osobą na dzień dzisiejszy, formalną i nieformalną, jest sekretarz państwowy Rady Bezpieczeństwa Aleksander Walfowicz. To jest absolutnie agent Kremla.
Siłownik.
Siłownik, generał i reprezentuje właśnie interesy Kremla na Białorusi i na niego stawia Kreml. Kreml stawia jakby na dwie osoby. Z jednej strony Natalia Kaczanowa już była w Moskwie, spotkała się z szefową parlamentu Rosji Walentiną Matwijenko, też szefową Izby Wyższej. Później była w klasztorze na Moszczenie. Później dostała portret swój własny, ręki rosyjskiego malarza i co ciekawe, spotkała się z ministrem spraw zagranicznych Rosji Lawrowym. Ja jako były minister, ambasador nie pamiętam, żeby kiedykolwiek szef parlamentu Białorusi był przyjmowany w Moskwie ministrem spraw zagranicznych. Dlaczego? Dlatego, że to był sprawdzeń.
Czyli jest to próba wprowadzenia tej osoby troszkę na salony kremlowskie.
Tak. To było sprawdzenie, czy będzie w stanie rządzić, czy odpowiada interesom Rosji. Na pewno odpowiada, bo ona w ogóle, kiedy mówi o ulubionych pisarzach, to nigdy nie wspomina żadnego białoruskiego pisarza. Dla niej kultura białoruska nie istnieje. To jest człowiek rosyjski. Ruski człowiek będzie na Białorusi. A Walfowicz to jest generał, który kończył moskiewską Kremlowką. Kremlowka to szkoła wyższa oficerska, elitarna szkoła. Później ukończył Akademię Sztabu Generalnego Armii Rosyjskiej. I on przed wojną, i nam dostarczyli tę informację cyberpartyzanci, bardzo często odwiedzał Moskwę, bo zna wszystkich generałów od stopnia majora, lejtenanta, pułkownika i ma swoich przyjaciół w FSB, w Sztabie Generalnym, w Ministerstwie Obrony, w Armii Rosyjskiej. I on będzie kontrolował aparat siłowy. I w pierwszej sytuacji, i w drugiej sytuacji, naturalnej śmierci i nienaturalnej śmierci, tak naprawdę będzie rządziła Rada Bezpieczeństwa.
A co z synami Łukaszenki?
Generałowie. Jest to opcjonalny wariant. Wiktor Łukaszenka, Mikołaj, to jest spekulacja, jaka za każdym razem już troszeczkę...
Mikołaj najmłodszy, tak? Jeśli dobrze pamiętam.
Najmłodszy on, Łukaszenka powinien mieć 90 lat według tej konstytucji, którą sam napisał, żeby Mikołaj mógł startować na wybory. No, nie wiem, nie można to życzyć, ale myślę, że nie, daj Boże nie. Nie będzie miał <laughs> 90 lat, prawda. Wiktor jest absolutnie niepopularną osobą na Białorusi.
Ja tylko dodam, że 48-letni Wiktor jest obecnie doradcą prezydenta do spraw bezpieczeństwa narodowego i członkiem Rady.
Nie, nie.
Już nie, tak?
Nie, on jest członkiem Rady, ale nie jest już doradcą do spraw bezpieczeństwa, on jest szefem Narodowego Komitetu Olimpijskiego.
To już się zmieniło.
A kiedy mianował jego Łukaszenka szefem Narodowego Komitetu Olimpijskiego, to dał jemu stopień generała. Także on tak naprawdę nadal jest, tu pan ma rację, nadal nieformalnie jest doradcą do spraw bezpieczeństwa i kontroluje aparat siłowy. Ale żeby jemu wygrać wybory, ja oczywiście spekulujemy, ja nie chcę takich scenariuszy w ogóle, będzie nasze zwycięstwo i powinni robić wszystko, żeby tak się było, to on ma minus poparcia. On nie ma rankingu w ogóle na Białorusi. To jest gorzej niżeli Łukaszenki. Także trzeba będzie sfalszować 197% głosów, żeby Wiktor Łukaszenka wygrał. Czy odpowiada to interesom Rosji kontynuowanie władzy w rękach jednej rodziny? Przypuszczam, że nie. Chociaż wczoraj Wiktor nagle wyleciał samolotem Łukaszenki do Rosji. Także jakieś rozmowy prowadzi.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Gościem Państwa i moim był pan Pawieł Łatuszka, były ambasador Białorusi, jeden z liderów białoruskiej opozycji.
Dziękuję serdecznie, panie doktorze.